<clears throat> Siemka, a oto losowanie, na które wszyscy czekaliście. Na Facebooku, dostałam właśnie wiadomość. Na Facebooku oczywiście jest tego dużo, ale małym druczkiem napisane i są trzy miejsca. A jeśli jeszcze nie podałam wam mojego Facebooka, to link będzie w opisie. <clears throat> No to żeby nie przedłużać, losuję trzecie miejsce. Powinnaś się cieszyć. Znowu masz trzecie miejsce, Zuziu. Więc Zuzia, za trzecie miejsce, Zuziu, wygrywasz kolaż, rysunek ze mną i z twoją OC. <clears throat> No i jakiś LPS. <clears throat> Przepraszam, mam chrypkę. No i co do tego to tyle. Co do ciebie to tyle wygrywasz. Drugie miejsce, proszę, żeby nie było, że oszukuję. Drugie miejsce wygrywasz ty, Weroniko Balonik Krzeźmińska. A za drugie miejsce wygrywasz Little Pet Shopa, kolaż, subskrypcję, jeśli masz YouTube, rysunek ze mną i z twoją OC. No i pocztówkę, którą tutaj teraz zgubiłam. Taką pocztówkę. Dobra, no to jest jeszcze tego dużo. To może troszkę pomieszam. No i tak, tutaj, o, są. No i żeby nie było, że oszukuję, teraz mieszam jeszcze raz. I Paulina Aurora Kruk. No to tak, wygrywasz... Przepraszam, zgubiłam kartę. Tak, wygrywasz kolaż, rysunek ze mną jest twoją OC, 2 litry z Pet Shopy, jeśli masz YouTube, to subskrypcję, no i może spotkanie w realu. Dobra, nie będzie, niech nie będzie, że już za długo wam zajmuje czas, to no to Kubuś Puchatek was żegna.